No i siemandero! <laughs> Nowy pacjent u mnie na warsztacie. Tym razem silnik 7,5 kW. Kompletnie spalony, tak jak tu widać. Uzwojenia są przepalone, także jedyne, co z nim można zrobić, to albo dać do przezwojenia, czyli za każdy kilowat mocy, w tym przypadku 7,5, stówka, czyli 750 zł za przezwojenie takiego silnika. Myślę, że nie ma tutaj co dyskutować nad tym, tylko po prostu od razu go oddać na złom. Bo jak każdy się dobrze orientuje, taki silnik 7,5 kW można kupić w takiej samej cenie. <clears throat> Co prawda uzwojenie jako takie nowe by było nowe, ale ten, który jest oryginalnie zrobiony w fabryce, jest na pewno o wiele lepiej i dokładniej zrobiony. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko rozebrać ten silnik do samego końca. No i odzyskać z niego miedź, odzyskać z niego aluminium z wałka, no i oddać go do recyklingu, czyli na złom, tam gdzie jego miejsce. Także co, pomału rozwalam, rozbieram go na części drobne i będę to dokumentował. Zacząłem tutaj od tej przedniej pokrywy, bo najczęściej tutaj przy tej przedniej pokrywie widać, czy silnik jest spalony, czy też nie. Chociaż z drugiej strony chyba też będzie widać, że on jest spalony. W każdym bądź razie pokrywa przednia zdjęta. Silnik widać, że jest zesmażony. Ściągam tył. Zobaczymy, czy tak samo będzie to wyglądało tutaj to z tyłu, jak i tutaj z przodu. Miejmy nadzieję, że wirnik zmieści mi się do pieca tutaj warsztatowego. To wtedy bez żadnych problemów wytopię z niego aluminium. A jeżeli on mi się nie zmieści, to niestety, ale pozostaje mi zbudowanie specjalnego pieca, ażeby to aluminium tutaj stąd pozyskać. No ale na razie nie skreślam tej możliwości. Miejmy nadzieję, że się uda. W tej chwili ściągnę tutaj osłonę wiatraka, wiatrak, rozkręcę cały tył, no i będziemy patrzeć, czy uzwojenia w tylnej części silnika również są przypalone. Lepiej, żeby nie były przypalone, bo będzie go lepiej rozbierać, a tak swajczone te uzwojenia będzie ciężko wydostać z tego silnika. No ale i tak, tak czy tak, na pewno odzyskam w 100% miedź z niego. Dobra, rozkręcam tą osłonkę i zaraz się widzimy z powrotem. No i tak, osłonka ściągnięta.
Czyli będzie żelazo. Żelazo do żelaza. Teraz tutaj ściągnę mu cegiera. Niestety nie dysponuję odpowiednimi narzędziami. Znaczy gdzieś je mam tutaj u siebie w warsztacie, ale <laughs> tak dawno nie były używane, że nawet nie wiem, gdzie one są. Ale widzę, że poszło bez żadnych problemów. Tak prawdę mówiąc, ten wiatraczek nawet dosyć dobrze wygląda. Szkoda by było go psuć. Spróbuję go ściągnąć w całości. Może będzie się nadawał do innego silnika, w którym będzie on uszkodzony. Ale zaraz. No i tak, co mnie bardzo cieszy, wiatraczek zszedł w całości, nie jest w ogóle uszkodzony. Może jeszcze dostanie drugą szansę przy innym silniku, w którym tenże wirniczek, wentylatorek będzie uszkodzony. Także przynajmniej jedna pozytywna informacja, że wiatraczek jest odzyskany. Także fajnie. Rozkręcam teraz tutaj tą część. No i zobaczymy, czy z tej strony też jest tak mocno przypalony ten cały silnik. Miejmy nadzieję, że nie. Będzie lżej wyciągnąć uzwojenia. Także rozkręcam i wywalam tylną pokrywę od tego silnika. Szkoda, że jest przepalony, bo ładny motor polskiej produkcji. No ale niestety nie opłaca się go naprawiać. Dobra. No i dobra, śrubki odkręcone. Delikatnie popukamy. O. Pokrywa odskoczyła, także wyciągamy cały wirniczek. Wirniczek nie należy do największych, także prawdopodobnie wejdzie mi bez żadnych problemów do mojego pieca i wytopię z niego aluminium. O, o. A jak wytopię z niego aluminium, to nie będzie problemu z pozyskaniem wałka. Wałek się może przydać do jakiegoś innego urządzenia. Już raz wykorzystałem taki wałek do mojego rozdrabniacza do gałęzi. Wkrótce go pokażę. A tutaj, jak widać, niestety wszystkie uzwojenia popalone, przegrzane.
Także tutaj ten motor tylko się i wyłącznie nadaje, tak jak na samym początku zasugerowałem, na rozebranie na części pierwsze, odseparowanie żelaza, żeliwa, aluminium, no i wyślę go po prostu do huty. Może tutaj z tego uzwojenia w ramach nowego filmu wezmę je, przetopię na jakąś sztabkę. Także zważę to przed topieniem i potem sztabkę po topieniu. Także będziemy mieli pogląd, ile w czasie takiego topienia miedzi ulega destrukcji bezpowrotnej. No i dobra, co? Rozbieram go dalej. Tutaj górne podłączenie silnika sobie rozbiorę, bo to jest aluminium, a potem będziemy rozbierać tutaj cały ten środek. Miejmy nadzieję, że te uzwojenia pójdą bez żadnych problemów. Także co? Rozkręcam tutaj górę, no i rozwalam dalej. I tak po kolei wszystkie śrubeczki odzyskuję. Śrubeczki oczywiście sobie zostawiam, podkładki sobie zostawiam, bo to się, uwierzcie mi, zawsze do czegoś przyda. Śrubek nigdy nie wyrzucam. Zawsze one wędrują do mojego <laughs> pudełka ze śrubkami. Tak samo i podkładki. No i tutaj nawet takie samorobne blaszki też sobie zostawiam. One mogą się kiedyś przydać. Także przynajmniej z tego silnika jest pozyskanych trochę nakrętek, dziesiątek. No i będzie miedziuszka, wiadomo. Też troszeczkę pieniążków się wpadnie. Albo i nie, bo prawdopodobnie jak zostanie to ta miedziuszka przetopiona na sztabkę, no to ta sztabka już u mnie zostanie, dopóki naprawdę nie będzie źle. Znaczy, jeśli naprawdę będzie źle z budżetem, <laughs> to wtedy ewentualnie sztabka też pójdzie do sprzedaży.
Także tutaj to też wyciągnę. To sobie też zostawię, bo czasami w silnikach zdarzają się, że one, tutaj te podłączenia są potłuczone, a te jest w dobrym stanie, także razem z nakrętkami zostanie to położone do rzeczy z napisem przyda się później. <laughs> Może. Powiem wam szczerze, że często korzystam z tych rzeczy opisanych przyda się później. Zobaczymy, czy tutaj się odkręci jeszcze. Ja, tutaj tak samo. No, mówię, polska produkcja to polska produkcja. Nigdy nie ma. Tu jakieś mrówki jeszcze mi łażą. <laughs> Emigranci zarobkowi chyba. No. Także tutaj tak samo jest pozyskane aluminium. Uchwyt transportowy też sobie zostawię, może się przyda kiedyś do czegoś. <laughs> Wszystko się przyda do czegoś. Wszystko leży, czeka na swoją kolej. Ale jak to mówią, lepiej mieć i nie użyć, jak nie mieć i żałować. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. To jest tak jak z kondonem. Lepiej mieć i nie użyć, jak nie mieć i żałować. Tak jest. Dobra, ten sznureczek to sobie później daruję z nim. No i dobra, co? Teraz trzeba będzie tutaj przeciąć tylko wzdłuż, bo tego nie będę walił, nie będę tłukł. No i będziemy się dobierać do miedziuszki. No i dobra, optymalne miejsce do cięcia znalazłem. Będzie tu. Także zaczynam ciapać. No i tak, przecięte szybko, bezproblemowo. Znajdę teraz odpowiedni przecinak i zaraz tutaj to rozwalamy. No i dobra, rozchylimy to trochę. Miejmy nadzieję, że to wyskoczy cały ten zawartość tego środka bezproblemowo.
A jak nie, to zetniemy to z drugiej strony. A może od razu na to nie będę próbował tutaj czegoś wyciągnąć, jeżeli czegoś nie idzie wyciągnąć. Tniemy z drugiej strony i pęknie wszystko. Zobaczymy, może trzaśnie, a może i nie trzaśnie. Także zaraz się wszystko okaże. Może czymś większym. Też nie za bardzo. Jakieś puknięcie. Zasugerowanie, że czas nastąpił ostateczny. Niestety, ale silnik ma inne <laughs> priorytety aniżeli ja. Także spróbujemy jeszcze raz rozchylić mocniej, może wtedy pęknie. A jak nie, to wymienimy tarczę i jeszcze będziemy raz ciąć. A może będzie tak. A może nie. A może jednak nie. No jednak silnik zrozumiał, że kres jego żywota dobiegł. No i udało mi się to wziąć Rozebrać. Miejmy nadzieję, że to wyjdzie bezproblemowo też. Powiadają, a nie, akurat nawet nie będę podnosił tutaj tego tematu, że coś poszło z wielkim trudem i bólem, bo akurat tak nie było. Także co, udało się rozebrać, wyciągnąć. Teraz tutaj to porozcinam i miejmy nadzieję, że te druciki miedziane wyjdą tak dobrze, jak ja myślę, że one wyjdą. <laughs> W przeciwnym razie, oj, Boże pomóż. Także obetniemy je z jednej strony i zaczynam wyciągać. No i dobra. Obetnę je. I ten specyficzny zapach, jak się tnie tą żywicę, która tu jest wtopiona w te uzwojenia, ten tylko to wie, <laughs> kto kiedyś rozcinał takie silniki. Jest to taki dosyć specyficzny zapach słodki. No i dobra, pozbieram tą miedziuchę. To jakieś wiaderko muszę znaleźć odpowiednie. Tak. Bo później będziemy to ważyć. Także każda cząstka miedzi wpada do wiaderka i później zważymy wiaderko puste i od miedzi zważonej w wiaderku odejmiemy wiadro i będziemy wiedzieć, ile tutaj tej miedzi było. Mam nadzieję, że dosyć sporo. No i dobra. I teraz co? Trzeba będzie pomalutku to wziąć, wybijać. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. Zobaczymy, może tak pójdzie. Idzie?
Chyba niespecjalnie. Chce to współpracować ze mną? No nie, nie chcę współpracować. Dobra, coś innego musimy tutaj zastosować, żeby to ładnie wyszło. Zaraz wracam. Nad podziw dobrze to idzie. O, takim wybijaczkiem małym. Przynajmniej kawalątek się to wybija. No i tak wszystkie po kolei. Jeżeli będą szły, to cóż mogę powiedzieć? Sukces gwarantowany. No i dobra, nie będę was tutaj przynudzał oglądaniem, jak ja sobie pukam po palcach. Po prostu wrócę, jak już będę miał wyciągnięte te druciki. No i dobra, poprzebijałem tym moim wybijaczkiem. A teraz już z tej strony dosyć ładnie to wychodzi, także po kolei. O. Troszeczkę od razu będę to czyścił. Wiązka za wiązką. Myślę, że spalenie tego silnika pomogło mi tutaj w wydostaniu tutaj całego tego uzwojenia. A myślałem, że to się będzie mocno zaklinowało, ale idzie to dosyć dobrze, sprawnie. Idzie fajnie. Jedna idzie, druga nie idzie. Jak to w życiu, kurwa. Raz z górki, raz pod górkę. Dobra, nie będę was tutaj przynudzał wyciąganiem, jak ja tutaj się szarpię z tymi drutami, tylko wrócimy, jak będą już wyszarpane. No i tak wygląda <laughs> obraz mojego triumfu nad silnikiem. Wydarłem całą miedź. Wszystko już jest tutaj we wiaderku. Zaraz ją obczyszczę i będziemy ważyć. Także za chwilę się dowiemy, ile my tutaj na takim silniku zarobimy pieniążków, oddając go na złom.
No i tak, zbieram te wszystkie śmieci z tego silnika. A jakby nie patrzę, są to integralne części tego silnika. Co prawda ich nie będę ważył, bo tego nikt nie kupi, ale podejrzewam, że około 1 kg tutaj tych śmieci się znajdowało w tymże silniku. Także to należy również uwzględnić podczas ważenia, że śmieci też ważą, a niestety za nie nie dostaniemy nic. Także wszystkie śmieci do wiaderka i zaraz będziemy ważyć. No i tak, <clears throat> wiaderko jako takie waży, tak jak widać, 0,30. No i zaraz będziemy widzieć, ile tej miedzi tu jest. Także wszystko czyszczę z tych wszystkich tutaj izolacji i zaraz będziemy wiedzieć, ile było miedziuchy. Miedziuchy, stali, aluminium, wszystkiego po kolei. Także jak tutaj to poczyszczę, od razu zważę, ile to waży. No i dobra, sprawdzimy, ile ważyło. Pamiętamy, wiadro 30, 0,30, no a tutaj jest 4,20, no to czyli 3,90 jest czystej miedzi. 3,90 zapisujemy i podsumowanko będzie wkrótce. No i tak, tutaj mam odzyskane aluminium z wirnika. <laughs> Tego tutaj wirniczka. Zostało tylko samo żelazo. Także tutaj jest te całe aluminium z wirnika. No i aluminium, które było tam, gdzie są styki do podłączenia silnika. To też razem. Także to wyważymy i zaraz będę wiedział, ile aluminium tutaj w tymże silniku było. No i tak, całe aluminium mam w reklamówce. No i całego aluminium jest kilo 90. A, czyli całkiem niezły wynik. Kilo 90. Czyli wpisujemy na kartkę kilo 90. I teraz będziemy ważyć, ile jest. O nie, tu jeszcze był kawałek. Kurwa, chwila, moment. Jeszcze raz, bo ważenie będzie nieważne.
Także nie kilo 90, a 2 kg. Minus reklamówka. 2 kilo aluminium. Równe 2 kg. Dobra. A i teraz ważymy, ile jest żelaza. Także żelazo będę ważył po kolei, bo niestety, ale nie mam takiej dużej wagi. Oj, także tutaj będzie widać. O! Op. Nie widać. Och, dobra. Po kolei będziemy ważyć to. Czyli tu jest 17 kg. No i dobra, ten kawałek złomu ważył 17,8. Ważymy następny. No i tutaj to 6,4. Wirniczek 16,9. Obudowa 16,5 kg. No i ostatni składnik niestety <laughs> nie pokazuję, ale powiedzmy, że to będzie ważyło pół kilograma. Także zaraz podsumowanko. No i dobra, wszystko poważone, wszystko rozebrane, wszystko odzyskane. No i tak, miedzi było 3 kg 90, aluminium było 2 kg równe, no i żelaza było 58 kg. <clears throat> Nie będę mówił, ile tutaj na tym zarobiłem, bo w każdej miejscowości na skupie są inne ceny, także sprawdźcie sobie u siebie, jakie są ceny, ile można na silniku 7,5 kW zarobić. Także jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę, skomentujcie. No i siemandero.